Witam Was, kochani, w niedzielny poranek piękny. No już nie taki poranek, ale jest ciepełko. Ślicznie słoneczko świeci. O, i chmurka Was wita. Zobaczcie, ale fajny kociak. Z nami na spacer przyszedł. A moja bajka to tam gdzieś jest, ale ja nie wiem gdzie. Tam gdzieś koło mostu chodziła. Bajka! Nie ma jej. O Jezu. Gdzie ona poszła? Ja chodzić nie bardzo mogę. A ona sobie poszła. Ja nie wiem, gdzie ona jest. O, ja szukam psa, pies. Proszę, koło mnie stoi, no. No weź zobacz czarnego psa w krzakach. I widno jest. Dajcie spokój. No, gdzie ta chmurka? Chmurka! O, chodź, chmureczka. Bajka, nie strasz mnie. Chodź, bajka. No była koło mostu. I nawet nie wiem, kiedy przyszła. No, to jest psiul. A u mnie ciepełko. O, jabłoneczka pięknie kwitnie. Taka już prawie dzika. Ta jabłonka, ale kwitnie i rodzi. Przepraszam. Przepraszam najmocniej. Trochę jestem chyba naciąbiona. No dzisiaj będę miała ciężki dzień. Także, kochani, taki króciutki tylko. Taki króciusieńki tylko spacerek ze mną. Jak mi się uda, to może jeszcze coś wam nagram. Ale jak nie, no to samochody już jadą. Ciężkie. Bajka się wyhasała, ganiała. A wiecie, szukała miejsca, żeby zrobić siku. I to tutaj gdzieś. Tam pod to skarpo. Pod to górę, tam gdzie jest taka mała trawa. Tam gdzieś jeż był. Dotknęła nosem jeża. Jak wyrwała, to nie wiedziałam, co się stało. Normalnie jak <laughs> rozbrykany źrebak. Tak uciekała, aż pod mostem się znalazła. Mówię, no szkoda, że nie miałam włączonej kamerki, bo bym wam pokazała. <laughs> Ale jeszcze w takim szoku bajki nie widziałam. Musiał ją w nosek ukuć, bo ona wszędzie ten nochal wsadza swój. No. A teraz się gonią. Gonią się moje źrebaki.
No. Także kochani, życzę wam, na pewno będziecie to dopiero w poniedziałek oglądać, więc cóż, już dobrej niedzieli wam nie życzę, ale życzę wam za to pomyślnego tygodnia, dobrego, spokojnego i ciepłego. Odpoczywajcie, pracujcie. W tym tygodniu długi weekend, więc być może niektórzy z was mają wolne, szykują się na majówkę, więc wszystkiego dobrego. Na razie, pa.